Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi do tego, by otworzyli swoje serca i umysł na pozytywne zmiany. I dzisiaj e, chciałam poruszyć temat dość kontrowersyjny w naszych życiach, a mianowicie nasze matki. Kim są nasze matki? E, ze swojego doświadczenia również, jak i z obserwacji po moich znajomych, mm, widzę pewne schematy. E, mianowicie, skracając temat, można by powiedzieć, nasze niedojrzałe matki e, z pokolenia lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, może trochę tam też wcześniejszych, tak? Czyli to typowe takie pokolenie P R L, rodziców P R L. E, Krótko mówiąc, to są niedorosłe dzieci, które miały dzieci, tudzież tak zwane wampiry energetyczne. Mm. I mimo iż pracuję nad sobą i staram się przemycać pewne wiadomości, informacje mojej osobistej <laughs> mamie, często też doświadczam właśnie takiego gonga i jakby testu, co chwilowego testu z jej strony. I tym nagraniem chciałam też Was zainspirować do pewnego wyzwania, do postawienia e, granicy, postawienia swojej granicy. Wow, tak, postawienie granicy swojej mamie, prawda? To jest dopiero wyzwanie. Nieważne, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, postaw granicę swojej matce, tej pierwszej matronie w swoim życiu. To jest coś. Jak obserwuję właśnie po moich koleżankach czy, czy znajomych mężczyznach, postawienie się matce to jest no way. <laughs> Podam Wam przykład w zasadzie z niedawna, mój osobisty. Moja mama, control freak absolutny, musi wszystko kontrolować, wiedzieć co, gdzie i jak, ale też przy okazji ona jakby trochę nie ma swojego życia, więc żyje życiem otoczenia. Plotki, kontrola absolutna tego, co się dzieje, mimo iż absolutnie nie ma pojęcia o pewnych tematach, typu przykład techniczne naprawy samochodu, mojego <laughs> samochodu oczywiście, ale ona musi to kontrolować, musi wszystko wiedzieć, co było załatwione, kiedy i czy załatwiłam i co powiedzieli, co i jak. Eee, absolutnie nie ma to sensu, bo po pierwsze nie ma na to wpływu, nie ma o tym pojęcia e, i jest to strata po prostu energii, dyskusja na takie tematy. Eee, no i dzwoniła, dzwoniła, aby się dowiedzieć, co z moim samochodem. Mm, ja w ferworze zajęć nie miałam po prostu chwili danego dnia, żeby do niej odpisać czy odpowiedzieć. No i po chyba tam drugim telefonie e, przyszła wiadomość na WhatsAppie. Gdzie jesteś, małpo? Dlaczego się nie odzywasz? Natychmiast się zgłoś.
No więc komunikat cudowny, prosto z serca, prawda, matki. Mm. Przy czym dodam, że, że to nie było powiedziane, czy tam napisane, że tak powiem, pół żartem, tak? To było, u mojej mamy zawsze tego typu hasła są bardzo na serio, z dozą agresji. Także zignorowałam tę wiadomość i w ogóle się nie odezwałam tego dnia, nie odpisałam. Absolutna ignorancja. Natomiast następnego dnia, gdy zadzwoniła, e, zaczęła rozmowę pytaniem, dlaczego się nie odzywasz? Um, więc postawiłam swoją granicę. Powiedziałam wprost, że nie mam ochoty odzywać się do osoby, która się do mnie tak odzywa, która mnie wita słowami ty małpo, natychmiast, tak, zamelduj się. Mm, I nie mam ochoty po prostu kontynuować rozmowy z takimi osobami. Po czym mama, jak to mama, zmiękła, ojej, no bo ja tak z miłości. Ja mówię do niej, miłość nie komunikuje, nie komunikuje się takim językiem. Taki język dla mnie nie jest językiem miłości. I jakby postawienie energetycznej ściany, tak? Ale oczywiście w miłości do siebie i z szacunkiem do tej drugiej osoby mamy zawsze świadomość tego, że oni tak zostali wychowani, tak? To nie jest ich wina, aczkolwiek to, że oni tak mają, nie znaczy, że ja dam się tak e, traktować i nazywać. Także mm, mam w swoim otoczeniu też wiele osób, które widzę, że mają bardzo duże wyzwanie w tych relacjach z matką. Mm, podam przykład. Koleżanka, która jeździ gdzieś tam po, po mamę, gdzieś ją zawieźć i od razu wie, że jak pojedzie, to dostanie gonga pod tytułem, że się spóźniła, że nie to, że nie tamto, nie tak jest ubrana. Więc mówię do niej, postaw granicę. Powiedz, że nie chcesz takiej komunikacji, tobie to nie jest potrzebne i ciebie dobija taka komunikacja. No i widzę, że u ludzi jest to bardzo duże wyzwanie, żeby postawić komunikację, taką granicę w komunikacji też, tak, zakomunikować granicę swojej matce. I zawsze jest takie hasło, zawsze często jest hasło, ale co to da, co to da? No jak będziesz komunikować, gdzie jest ta twoja granica, to to coś da, przyniesie. To tak samo jak uczysz się jakiejś gry na instrumencie, to z czasem daje to efekty. Więc stawianie swoich granic to jest po prostu ćwiczenie, ćwiczenie tego mięśnia, tej odwagi. I teraz weź pod uwagę, co się wydarzy, jeśli ta matka nie przestanie. Czy jesteś w stanie odwrócić się napięcie i wyjść z tego, z tego mieszkania lub z tej danej sytuacji? Powiedzieć, słuchaj, ja nie mam ochoty na takie spędzanie czasu z ludźmi, którzy są negatywnie naładowani. Idę spędzić sobie miło weekend. Na razie.
E, albo przećwicz sobie taką sytuację, taką scenkę, tak? Jeśli, jeśli wiesz, że masz taką osobę, taką mamę, to przećwicz sobie tą komunikację, bo każde takie um, marudzenie tych naszych matek albo nawet jakiejś koleżanki z Twojego bliskiego otoczenia zabiera Twoją energię, obniża Twoją energię. Jesteś cały czy cała w skowronkach, zadowolony, zadowolona i przychodzi taka osoba, która daje Ci gonga. Zastanów się, czy są Ci potrzebne w Twoim otoczeniu takie osoby, tacy ludzie, którzy Cię nie wspierają, nie podnoszą w Twoich działaniach, nie dają Ci wiatru w żagle. Mimo, żeby to nawet była Twoja matka, to postaw granice i zobaczysz z czasem, że, że to się opłaca. To się opłaca dla Ciebie, jak i również dla tej relacji, bo nie zżera to Twojej energii, ucinasz marudzenie tej drugiej osoby, więc ona też nie, nie zużywa tej swojej energii. I z czasem, z czasem, tymi małymi krokami oboje pójdziecie do góry. Tylko jest to oczywiście wyzwanie. Postaw granice swojej matce. Um, będzie to miało na pewno duże owoce w przyszłości, e, wspaniałe efekty. Mm, tylko polecam zawsze przygotować się na taką rozmowę, e, jeśli wiecie, że macie w swojej okolicy jakąś właśnie osobę w takiej niskiej energii, albo, albo e, wasza mama po prostu jest takim człowiekiem. Mm. Bo w przeciwnym razie po prostu jest to zżeranie naszej energii, zaniżanie naszej radości życiowej, naszej po prostu świetlistości, tak? Kiedy idziemy i spotykamy się z taką po prostu osobą, z taką relacją. Mm. Tak. Także takie wyzwanie na dziś. Postaw granice swojej matce. W miłości, ale w dbaniu o siebie. Zawsze w dbaniu o siebie, najpierw miłość do siebie, potem miłość do ludzi. Tak? Jeśli stawiamy granice, to dbamy o siebie. A życzę Wam cudownego i udanego dnia. Pa, pa!